W tę ostatnią niedzielę Adwentu, tuż przed uroczystością Bożego Narodzenia, słyszymy w Ewangelii opis wydarzenia, gdy po zwiastowaniu Maryja wyruszyła w odwiedziny do swojej krewnej Elżbiety. Dowiedziała się, że również ona w podeszłym wieku znajduje się w stanie błogosławionym. Ale nie poszła tam w tym celu, żeby zweryfikować, czy to prawda, bo ona na słowa Archanioła uwierzyła. Powiedziała: niech mi się stanie według słowa Twego. Nie potrzebowała potwierdzenia. Poszła do Elżbiety, bo chciała jej pomóc. Być dla tej starszej kobiety wsparciem w tym momencie, gdy spodziewa się dziecka. Będzie u niej aż do momentu narodzin Jana Chrzciciela. Maryja doświadcza wielkiej łaski wybrania, że zostanie matką Zbawiciela. I ona nie odczytuje tej łaski jako powodu do pychy, by się wywyższać, ale to doświadczenie łaski ją prowokuje do służby. Ona spieszy się, ma taką głęboką potrzebę iść wesprzeć Elżbietę. Moi drodzy, to jest wielka lekcja dla nas, że doświadczenie łaski od Boga zawsze nas powinno prowadzić do służby. Ten czas przedświąteczny jest szczególnie naznaczony sakramentem pokuty. Wielu z nas wzięło już udział w tym spotkaniu z Jezusem, z Jezusowym przebaczeniem. Ufam, że wielu jeszcze weźmie. Dzisiaj mamy dzień spowiedzi parafialnej. Kiedy spotykamy się z tą łaską miłosierdzia Bożego, kiedy Pan przychodzi do nas ze swoją miłością, z przebaczeniem, w sam środek naszych grzechów, kiedy szczerze otwieramy przed Nim swoje serce, pozwalamy wypełnić się tą Bożą łaską, to po doświadczeniu takiego obdarowania powinno w nas rodzić się pragnienie obdarowywania innych. Pan przychodzi nam usłużyć swoją miłością, swoim miłosierdziem. I to nas powinno uruchamiać do tego, żeby służyć innym swoją miłością, swoją dobrocią.
Jak wygląda pierwsza posługa Maryi wobec Elżbiety? Maryja pozdrawia Elżbietę i w tym momencie czytamy w Ewangelii, że Duch Święty napełnił Elżbietę. Maryja przekazuje Elżbiecie Ducha Świętego, którego ma w sobie. Tak jak zapowiedział anioł, Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Maryja mówi, niech mi się stanie. Przyjmuje do siebie Ducha Świętego i kiedy idzie do Elżbiety, Duch Święty przez nią dotyka serca tej kobiety. Moi drodzy, kiedy przyjmujemy Ducha Świętego, kiedy pozwalamy, żeby On w nas działał, to wtedy inni ludzie, spotykając nas, mogą doświadczyć tego spotkania z Duchem Świętym, że przez nas Duch Święty może dotknąć ich serca. A druga służba Maryi wobec Elżbiety i Jana, który jest w jej łonie, to jest to, że przynosi w sobie Jezusa. Skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się dzieciątko w moim łonie. Maryja i Jan w jej łonie wyczuwają obecność Zbawiciela, który przychodzi do nich w Maryi. To jest kolejna ważna prawda. W te najbliższe święta, które są przed nami, w te najbliższe dni, ale też przez całe nasze życie. Ważne jest to, byśmy byli nosicielami Chrystusa. Kiedy Go przyjmujemy w Eucharystii, kiedy się Nim karmimy, kiedy wypełniamy swoje serce Jego bliskością, Jego obecnością, jesteśmy wezwani do tego, żeby zanosić Go innym. Szczególnie tym, którzy wcale tutaj nie przychodzą, którzy tu się z Nim spotkać nie chcą. Żeby przeżyli Boże Narodzenie w tej stajence, jaką jest nasze serce, nasza obecność. Żeby mogli spotkać Chrystusa w nas. Tego życzę i wam, i sobie. Amen.